Ale jak mnie Marian Kowalski zaprosił, słuchaj, no w końcu obiecałeś mi, że będę ministrem spraw wewnętrznych w twoim rządzie, wiesz, ja o tym nie zapominam.
Nie, jak najchętniej, no, ja cały czas potrzebuję. <laughs> Panie Jacku, jakie ma pan zdanie o Marianie Kowalskim, czy byłby dobrym premierem? Jak rozumiem, stał się ministrem, no to chyba...
Nie, to jest oczywiste, to przecież Marian, gdzie ty, tam i ja, no przecież, no.
Tylko ja się nie ubiegam akurat o tak wysoką funkcję.
Ja ci obiecuję, naprawdę, będzie spokój w kraju, naprawdę. Będzie. Ja już taką właśnie, wiesz, małe listy zacząłem już tam swoje, tak, wiesz. No.
Czy przygotowujesz się? No dobra.
Tak, nie, co ty, ja zawsze, wiesz, no muszę być przygotowany, no.
Dalej, pani, pytanie, panowie, wspólny komentarz raz w tygodniu? No myślę, no raz w miesiącu to możemy próbować tam kawę wydoić, co?
No dla ciebie chyba tak.
No, nie wiem, czy to ta kawa budzi tutaj niechęć <laughs> mojego rozmowy, nie wiem.
No. Kawa jest wspaniała. Agata, dziękuję, kurczę.
Dobra, dalej. Panie Marianie, skoro wraca pan do polityki, nic nie wiem. Z nowym projektem, to czy pochował pan patelnię w domu? No ja nie wracam do polityki z nowym projektem.
A nie rozumiem, a co tu chodzi o patelnię?
Chodzi o to stowarzyszenie, które powstaje, Pilnujmy Polski, pod auspicjami Antoniego Macierewicza. No to w zasadzie to...
Aha, ale to ma wspólnego patelnia.
No bo ja obiecałem kiedyś żonie, że jak będę wracał do polityki, to mi, że tak powiem, patelnią taką żeliwną wbiję to z głowy. A ja tutaj jasno powiedziałem, że tutaj projekt ma charakter nie taki niepartyjniacki, prawda, tylko raczej wsparcie społeczno-medialne. I żona jakoś nic o patelni nie wspomina.
Może liczy na to, że po prostu przejmiesz od niej patelnię i zaczniesz gotować, wiesz też.
Ale ja i tak gotuję bardzo często, także no tak, to na tej linii nie ma nieporozumienia.
Aha, tak? O.
Także ja powiedziałem jasno, ja tu prezesem partii żadnej nie będę, a to stowarzyszenie, które jest akurat powstaje, no to jest powiedzmy wsparcie Antoniego Macierewicza, bo Zjednoczonej Prawicy od tej strony takiej powiedzmy sobie określonej ideologicznie, a nie
No wiem, no czarny zakon, tak? Jakby powiedział Platformy.
no nie, no już zaraz tak.
<laughs>
Unikajmy takich religijnych konotacji, bo to zaraz będą rozmaite powiedzmy komentarze. Czy mamy jeszcze jakieś zagadnienia do omówienia? No rozumiem, że temat wyczerpaliśmy, godzinkę nam się miło rozmawiało.
Godzina, bardzo mi dziękuję za rozmowę.
Ja ze swojej strony mogę Państwu tylko obiecać, że będę starał się pana mecenasa namówić na kawę. No, przynajmniej raz w miesiącu, zobaczymy z jakim skutkiem.
I ja nie wiem, jak wypadnę, no wiesz, no, myślę jeszcze raz, no, żebym to nie pogrążył cię jeszcze, wiesz.
No w jaki sposób?
No mogę, wiesz, no mogę mówić coś, co się nie wszystkim spodoba na przykład.
No ale to przepraszam bardzo, no to ja się nie ustaliśmy scenariusza, co się ma komu podobać.
Ja wiem, ale to wiesz, tak się mówi, a to potem już nie wychodzi, także dlatego już...
Ale słuchaj, frustratów mamy w nosie, to od razu wyjdźmy z tego założenia.
Znaczy, wiesz, ja niby mówię, że się hejtem nie przejmuję, ale też powiem szczerze, że jestem czasami zmęczony, jak się spotykam. Ja wiem, że tam piszę to 5 osób, powiedzmy, pod kilkoma nikami,
Ja, wiesz, mnie bardzo wielką przyjemność sprawia, jak mogę, że tak powiem, wkurzać różnych patałachów, którzy do niczego w życiu nie doszli, a tylko potrafią klepać.
a ja